Kim jest stalinowski durak napędzany brukselską nienawiścią Angeli Merkel? Skoro ten materiał oglądasz, to prawdopodobnie o tobie i o mnie mówił nie kto inny jak Jarosław Kaczyński na swoim ostatnim szóstym plenum Zjednoczonej Partii Prawicowo-Przestępczej. A jak myślisz, dla kogo był wzorem Adolf Hitler i jego demokratyczna partia NSDAP? Zaskoczę cię, dla Jarosława Kaczyńskiego, bo on znalazł naprawdę pozytywne aspekty i w tym człowieku, i w jego partii. A kto żąda bardzo głośno zawieszenia procedury azylowej? Zaskoczę cię, Donald Tusk. Nie Mentzen, nie Kaczyński, tylko Donald Tusk zabrania przyjazdu nielegalnym imigrantom do Polski i przestaje przyjmować ich wnioski azylowe. A więc widzisz, ostatnie 2 dni w polityce przyniosły wiele zwrotów. Wbijaj na materiał tutaj, bo tam w kilkanaście minut tłumaczę ci zawiłości. Od kiedy to Tusk nie lubi emigrantów, a Kaczyński wspiera NSDAP.